Specjaliści e, przylecieli do nas, przyjechali do nas i dzielą się swoją wiedzą, doświadczeniem z pilotami, z kolegami naszymi, koleżankami e, w kolejnej edycji wydarzenia unikalnego w skali naszego kraju, czyli e, AeroCamp with Champions. E, jeżeli macie Państwo indywidualne pytania, będzie można je zadać panom na pewno albo w tej chwili od razu, albo potem w pojedynczych wywiadach. Przepraszamy za chwilę opóźnienia, ale jako piloci bardzo lubimy latać i Maciek właśnie poczuł zew, poczuł potrzebę polecieć, więc...
Tak, mieliśmy bluesa i zapomnieliśmy się trochę.
No ale to trochę o to chodzi w tym lotnictwie, odrobinę szaleństwa. E, więc dziękujemy za przybycie. To jest takie drobne preludium do spotkania, które za chwilę z panem Henrykiem Bronowickim, który jest już z nami. Dzień dobry, panie Henryku. E, oddaję głos Maćkom i Państwu.
I tak.
Prosimy może o takie krótkie podsumowanie tego, co działo się przed rokiem i tego, co działo się, dzieje się w tym roku w ramach AeroCamp.
Więc przed rokiem to była, że tak powiem, pierwsza edycja, gdzie wraz tutaj z Kubą i Piotrkiem wyszliśmy z pomysłem, wyszliśmy z pomysłem, żeby zorganizować event, w którym będziemy promować sporty lotnicze, w tym akrobację, ale również bezpieczeństwo w lotnictwie i zachęcać ludzi do rozwoju w tym sporcie. To był bardzo udany event, w którym wziął chyba udział sześć osób w poprzedniej edycji, teraz mamy osiem osób. No i kontynuujemy działania, które założyliśmy na początku. Wyszło to do tej pory bardzo fajnie i mam nadzieję, że kolejne edycje będą tylko lepsze i będzie ich więcej.
Pamiętam, przed rokiem rozmawialiśmy o tym, że zainteresowanie jest zarówno z kraju, jak i z zagranicy. Wspomnieliście panowie o tym, że osiem osób. Kto to w takim razie jest? Czy mamy kogoś z zagranicy w Mielcu?
W tym roku nie mamy chyba nikogo z zagranicy, aczkolwiek mamy Polaków, którzy mieszkają za granicą. Jeden z panów mieszka na co dzień chyba we Francji, o ile dobrze pamiętam, jest to również Maciej, jeden z trzech Maciejów. Ja na co dzień mieszkam w Wielkiej Brytanii, więc można powiedzieć, że jest to międzynarodowa impreza.
Zgadza się, zgadza się.
Jak w ogóle zainteresowanie tego typu sportem, jak obserwujecie? Czy jest coraz więcej osób, które podejmuje się tego?
Ja myślę, może ja się wypowiem tutaj troszkę dłużej od wcześniej od Maćka zacząłem, z racji wieku. Akrobacja w ostatnich latach szybowcowa, zarówno jak i samolotowa w naszym kraju się dość mocno rozwinęła. Jak ja zaczynałem latać, to w akrobacji szybowcowej było w zasadzie kilku pilotów. Była to czołówka światowa, ale było to dość małe grono, a w tej chwili, w tej chwili jest to dużo bardziej popularne. W akrobacji samolotowej mamy tutaj jeszcze większy, powiedzmy, progres, bo jak ja zaczynałem latać, to w zasadzie był jeden samolot, który był własnością Aeroklubu Polskiego, taki Jak tutaj stoi Ekstra trzysta dwumiejscowa, a w tej chwili w Polsce mamy około trzydziestu samolotów do, dopuszczonych do akrobacji Unlimited, na których możemy startować w zawodach Advanced Unlimited i to pokazuje po prostu, że przez ostatnie lata ta dyscyplina się bardzo rozwinęła. Coraz więcej pilotów startuje na Mistrzostwach Świata, na Mistrzostwach Europy. No i oby tak dalej, żeby tylko jeszcze sponsorzy dopisali, to myślę, że będzie dalej, dalej ta akrobacja samolotowa się u nas rozwijać. Myślę, że, że w jakimś niedługim czasie również dojdzie do poziomu, jeśli chodzi o medale akrobacji szybowcowej, gdzie mamy od lat tradycję bardzo, bardzo dobre. I tyle, jeśli chodzi o, o, o po prostu popularność tej dyscypliny.
Jak oceniacie też warunki tutaj, jeżeli chodzi o lotnisko, całą infrastrukturę, która jest dla Was przygotowana i też dla osób, które no, pod Waszym okiem się tutaj uczą?
Przede wszystkim to jest bardzo fajne lotnisko. Ja, ja na tym lotnisku w dwa tysiące pierwszym roku pierwszy raz startowałem w zawodach akrobacji szybowcowej, więc jestem, powiedzmy, dość mocno sentymentalnie związany. Później jeszcze startowałem w innych zawodach tutaj, brałem udział w pokazach szybowcowych, samolotowych, więc zawsze, zawsze miło tutaj wrócić. Bardzo fajne lotnisko, przestrzeń jest tutaj naprawdę super, infrastruktura jest bardzo fajna i myślę, że i pogoda zazwyczaj jest świetna, tak?
A najlepsza jest atmosfera i ludzie, którzy nas tutaj otaczają. Także to chyba można podsumować y, okoliczności mieleckie.
Okej.
Dziękujemy.
Dziękujemy.